Cześć wszystkim! Dziś będzie o kurach, a w zasadzie kurczątkach. Zostałam zainspirowana przez jednego z komentujących, przez użytkownika Nevada, jeżeli się nie mylę, jedenaście. No i zapytał mnie, jak wygląda inkubacja, jak to wygląda u mnie z inkubacją. Póki co nie mam w planach nowej inkubacji. Za tydzień będą się kluć, powinny się kluć ostatnie kurczątka. Następna będzie dopiero pewnie na jesień, ale tu są efekty poprzedniej inkubacji. Kurczątka mają już dwa tygodnie i świetnie sobie radzą, jak widzicie, już na wybiegu razem z dorosłymi kurami. Nie ma tutaj problemu, żeby sobie same tutaj spacerowały po, po wybiegu. Co prawda, jeżeli chodzi o um, temperaturę, to ona właśnie temu sprzyja, bo gdyby było chłodniej, to działoby się troszeczkę gorzej. One na pewno nie, nie chodziłyby tak luzem, wtedy byłyby przetrzymane w kurniku. Natomiast jest piękna pogoda, więc aż się prosi, żeby je tutaj wypuścić. Niech sobie spacerują po, po całym wybiegu. Prawdę powiedziawszy, ciężko je tutaj znaleźć, ponieważ spacerują i są wszędzie. Jak to właśnie małe kurczątka, jak to kury mają w zwyczaju, można je znaleźć wszędzie. Tam jedno nawet maleństwo, zobaczcie, jak wysoko na grządce sobie siedzi, jak to prawdziwa kurka. A mają dopiero dwa tygodnie. Więc y, nie jest konieczne, żeby była kwoka, bo z doświadczenia wiem, że często sprawiają problemy. Kwoki już wcześniej wodzą kurczęta po ogrodzie. One wtedy piszczą, widać, że im to nie odpowiada. No z tymi kwokami bywa różnie, no wiadomo, no, ma to swoje plusy. Ale jeżeli chce się mieć jakąś większą ilość, a my tu troszeczkę potrzebujemy na nasze trzy rodziny, troszkę więcej tutaj tych kurcząt, no to jest kłopot z kwokami. Dużo łatwiej nam jest po prostu dać do inkubatora, ale jeżeli chodzi o kury, bo jeżeli chodzi o kaczki, no to zdecydowanie kaczki doskonale sobie radzą z wodzeniem z kacząt, z wysiadywaniem jaj, w związku z czym kaczki nie inkubujemy, kaczki mają swoje jajeczka, które same wysiadują. Tak jak widać, mamy tutaj jedną mamę.
która nie jest zadowolona z tego, że tutaj zaglądam do niej, więc jej nie będziemy przeszkadzać. A gdzieś tutaj pod drzewkiem kolejna mama. Ja tutaj nie robię nic, ona się nimi zajmuje, trzeba im tylko dać świeżej wody, a resztę trawka tutaj jest przed, przez nich systematycznie podskubywana. No i zobaczcie, czego im więcej do szczęścia potrzeba. Mają odrobinę zieleni, teraz troszeczkę schronienia. I zobaczcie, jak się pięknie chowają. Także jeżeli chodzi o kwoki, to niestety, ale zrezygnowaliśmy z podsadzania jaj pod kwoki ze względu na to, że było dużo strat i, i dużo tutaj roboty. Natomiast jeżeli chodzi o kaczki, no to zobaczcie. Bardzo przyjemnie się na to patrzy. Och, jakie zaspane kaczątka. Także tak to u mnie wygląda. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.